Dwa miliony dotacji dostała gmina Lisia Góra na inwestycje drogowe w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich. Projekty modernizacji zgłoszone przez władze gminy zostały najwyżej sklasyfikowane w powiecie tarnowskim. Mowa o dwóch drogach, Nowe Żukowice-Laski oraz przez Dębrze w Kobierzynie.
Gmina Lisia Góra otrzymała dwie dotacje na przebudowę, gruntowną modernizację dróg gminnych. Jeden duży wniosek, który złożyliśmy o dofinansowanie gruntownej przebudowy drogi w Starych Żukowicach, w Nowych Żukowicach, od Polan przez Laski aż do Nowej Jastrząbki. Droga łącząca drogę wojewódzką z drogą powiatową. Bardzo długi odcinek drogi, który zostanie gruntownie przebudowany. Wartość kosztorysowa to jest ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych, więc potężna inwestycja i otrzymaliśmy na nią dofinansowanie w, w ramach P R O W-u z Urzędu Marszałkowskiego. Druga droga w Kobierzynie, przysiłek Dębrza, tam jest też inwestycja za kilkaset tysięcy złotych, przebudowa drogi gminnej. Bardzo się cieszę, kilka miesięcy trwało sporządzanie dokumentacji, pisanie wniosku. Cieszę się, że z efektem pozytywnym i mamy już jakby jasny obraz, co od nowego roku, co przede wszystkim i jaka inwestycja będzie najpotężniejsza, ponieważ mówimy o potężnym odcinku drogi i na pewno to będzie jedna z większych inwestycji w przyszłorocznym budżecie.
Dotacja przyznana gminie Lisia Góra na remonty dróg w Kobierzynie oraz Starych i Nowych Żukowicach stanowi blisko sześćdziesiąt procent całkowitych kosztów inwestycji. Realizacja zadań zaplanowana jest na przyszły rok.